Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Jerzy Stuhr dostał pod kreska ony ultimatum. Nie wiadomo, jak potoczyłyby się losy jego map kreska etstwa, gdyby nie dramatyczny list od kreska ony. To on sprawił, kreska e stał się innym C Z człowiekiem. W polskim show biznesie map kreska etstwo Jerzego, siedemdziesiąt L. I Barbary Stuhrów uchodzi za niedocigniony wzór. Jednak między nimi nie zawsze dobrze siedziało, bo w przeszłości musieli się zmierzyć z powa kreskanym kryzysem. Niewiele brakowało, by się rozwiedli. Gdy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Jerzy skończył szkołę teatralną, kreska ycie map kreska onków nabra borozbdu. Basia była wybitny skrzypaczk w Capelli Cracoviensis, Jerzy dostał etat w krakowskim Starym Teatrze. Wkrótce kariera kompletnie go pochłonęła. I to do tego stopnia, kreska e gdy trzy lata później rodzi psi jego pierworodny syn Maciek, Jerzy zamiast bys kreska on, gocip w półbawach na planie Blizny Krzysztofa Kieślowskiego. Sukces sprawił, kreska e artysta rzadko bywa w domu. W pewnym momencie wariactwo osiągnęło apogeum. Jerzy przyje kreska d kreska ap na spektakl, Basia przyprowadza ba Maciusia do garderoby, witali się, omawiali najwa kreska niejsze sprawy domowe, Jerzy wychodzi na scenę, Basia wraca ba do domu, mo kreska na przeczytaw ks i kreska c Basia. S Z C Z, li wsi bywa. Potem spieszy Basi, by zanieść Jerzemu czyste koszule. Po spektaklu kreska egnali si.
On wsiada do taksówki i o trzeciej nad ranem dociera do Łodzi, a po Z D J wraca do Krakowa na spektakl. Tak kreska yli miesiącami, latami. Teciowa Basi uwa kreska aba Jerzego za pepek, wiata i chciaba, by ona te kreska go tak traktowała. Miała pretensje, kreska e m boda kreska ona nie potrafi przed nim K L C, jak przed ołtarzem, kreska e nie chce zrezygnować z pracy, opowiada Hanna, siostra skrzypaczki. Brak wsparcia sprawi, kreska e Basia nie wytrzyma ba. Spakowa ba walizki i na stole w kuchni zostawi ba ukochanemu dramatyczny list. Nie czytałam go, ale wiem, kreska e postawi ba mu ultimatum, albo rodzina, albo praca. Nie chciała, kreska e by Jurek rezygnował z grania, ale kreska e by się opamiętał, kreska e ma jeszcze kreska on i malutkiego syna, zdradza Hanna. Basia dała ukochanemu czas na przemylenia. Chciała, kreska e by sam sobie odpowiedział na pytanie, czy jego map kreska etstwo jest dla niego wa kreska ne. Jerzy przeczyta list kilkakrotnie i co w nim P K bo dotarło do niego, kreska e zatracaj cesi w pracy, zaczby oddala si od Basi, zrzucaj na jej barki coraz więcej obowiązków. To ona dba ba o dom, o maka, a potem o jego siostr Mariann, o to, by pobbaci rachunki, zaopatrzy lodówk, co w czasach P R L u, gdy pupki, wieci by pustkami, by było arcytrudnym zadaniem. Pewnie gdyby nie Basia, nigdy by tego nie zauwa kreska yp. Na S Z C Z, cie aktor nie potrzebował du kreska o czasu. Szybko zdał sobie spraw, ile kreska ona dla niego znaczy, jak wiele powici ba, by on mógł psi realizowa.
Uwa kreska am, kreska eka kreska demu mo kreska esi zdarzy B B D, pomypka, ale wa kreska nie jest, co kto z tym zrobi dalej. Albo powie, nie dam rady inaczej, odchodź, albo potrafi tak przeprosi, kreska e by mu wybaczono. Ale trzeba wziąć odpowiedzialność za to, co się stało, nie być tchórzem, wyznaje artystka. Jem z pewnością do nich nie nale kreska Y. List zawróci go na drog pogodzenia kreska życia rodzinnego i teatralnego. Próba ratowania związku okazała się udana. Świadczy o tym czterdzieści siedem. Rocznica wspólnego pokreska życia, który B D obchodzi w tym roku.